Witam Cię serdecznie, tu Mechanik na Czarnym Lądzie. Dziś dziesiąta część projektu budowy domu dla braci. Nowy dach nad głową. Druga część z dwóch.
Odi? Cheka, ita cheka tone. How to put a video. Right, Mike, we are plastering. This is what we call strategizing.
Jesteśmy na miejscu budowy.
Is doing this to get the level of the house so that the wall becomes very flat and everything becomes good.
Właśnie chłopaki zaczynają tynkować ściany na zewnątrz budynku, na werandzie.
So he is strategizing. We are now plastering the veranda. This is the veranda,
Już niedługo ten dom będzie cały ukończony.
as you can see.
Prace każdego dnia posuwają się do przodu. Tutaj za chwilę będziemy mogli zobaczyć, jak ten wieniec na dachu, o którym mówiłem Wam w poprzednim odcinku, będzie kończony i ten dach zostanie obciążony dookoła wieńcem z pustaków, żeby w razie przyjścia jakiejś wichury, żeby ten dach nie został zerwany z tego domu.
It is line we are using the motorbike. This is what we are using here for so that we get the
Mieszanie zaprawy i za chwilę dalszy ciąg tynkowania.
you see, this is the plastering. This is how it is. Right, we are completing that top line.
Tutaj możemy zobaczyć właśnie ten wieniec u góry, który obciąża dach, w zasadzie jego skraj, żeby, żeby ten dach po prostu był cały czas na miejscu.
We are completing the top line. Top line. That's the top line on top of the sheets. It will sit on the sheets.
Te prace, które widzimy, one są
So we are finishing up everything. We are finishing up as we go.
z dnia kolejnego i, i tutaj mamy już ściany otynkowane na zewnątrz.
Right, we are finishing up. So he's building the last line on top of the iron sheets that will suppress everything.
W większości właśnie ten tynk sobie dosycha i, i już niebawem panowie będą tynkować w środku.
This is
Tutaj widzimy, że dach ma spadek właśnie w tą stronę i ten deszcz, który będzie padał, będzie zlatywał właśnie w tą stronę.
how they plastered the whole house, right round the house. Here we are. He's completing the top line,
Myślę, że przyszłościowo zamontujemy tam rynny i jakiś zbiornik, w którym będzie można magazynować wodę z tych dni deszczowych.
what that we call the parapet. The line is building, right? You can see we are only left with this part not plastered, but we'll plaster it very, very soon.
Right? See?
Tutaj Lafmor pokazuje nam, że ten tynk jest bardzo mocny
This is the house. Right? This is the house.
i wchodzimy do środka i tutaj właśnie panowie zaczynają
This is the first course of plastering.
tynkowanie ścian.
Now plastering the room.
Metoda, myślę, podobna do naszej polskiej. Może materiał trochę inny, ale, ale zasada kładzenia taka sama. I już niebawem cały dom i na zewnątrz, i wewnątrz będzie otynkowany i będzie można przejść do kolejnych prac, a mianowicie do zrobienia wylewki na podłodze, do wstawienia ram okiennych, no i do oszklenia tych ram.
Right? This is the way we plaster. This is the plastering.
Tutaj widzimy dach, tą małą więźbę dachową, mocowanie tej więźby do budynku.
We will do the beam filling as we do plaster. And this is guy assisting.
Zaprawa, zaprawa i praca. A to i wiele więcej w kolejnym odcinku. Zapraszam Was serdecznie. Hej!